Szczęść Boże. W Biblii jest taki fragment, kiedy przychodzą ludzie do apostoła Piotra i pytają się, co mają zrobić, aby być zbawionymi, aby być uratowanymi, aby nie zostać potępionymi i nie iść do piekła. I apostoł Piotr odpowiada im, że muszą się nawrócić, a następnie ochrzcić w imieniu Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, a otrzymają Ducha Świętego. Wiecie, dość prosta sprawa. Nawracamy się, chrzcimy się w imieniu Jezusa Chrystusa, to znaczy tak jak Pan Jezus Chrystus wskazywał. No i oczywiście to już nie od nas zależne, ale wtedy dostajemy od Pana Jezusa Ducha Świętego, który jest właśnie tym gwarantem, tą pieczęcią, że zostajemy zbawieni. To więc właściwie dwie rzeczy, które są od nas zależne. Nawrócenie się, czyli odrzucenie grzechów, iść do chrztu właśnie na wyznanie tej wiary, na pokazanie, że uwierzyliśmy tym słowom, no i Ducha Świętego dostajemy. Niby taka prosta sprawa, a jednak tak wielu osobom sprawia to dzisiaj problem. Najczęściej z tego wszystkiego, z tych dwóch rzeczy, tak, dwóch rzeczy jesteśmy w stanie ochrzcić się w tej wodzie. Iść i zanurzyć się. No dobra, niech będzie ten chrzest przez zanurzenie. Będę mokry, będę mokra, no ale właściwie to jest jednorazowe wydarzenie. To możemy poświęcić. I to najczęściej oczywiście poświęcamy. Czasami to nawet fajna przygoda, fajna impreza przy okazji, ludzie widzą, jest widowisko, fajne filmiki, dużo wyświetleń i tyle. Ale apostoł Piotr nie jest, że sam sobie to wymyślił. On to powtarza za Panem Jezusem. Mówi, nawróćcie się. No właśnie. I trzeba się jeszcze nawrócić do tego wszystkiego. I słuchajcie, chrzest w wodzie przez zanurzenie to jest rzeczywiście jednorazowy akt. Ale nawracanie nie jest już jednorazowym aktem. Właściwie nawrócić się to jest decyzja. I my nawracamy się za każdym razem, kiedy wchodzi nasze myślenie, nasze pomysły, kiedy Bóg nam przez Ducha Świętego, przez Pismo Święte pokazuje, że słuchaj, dzisiaj myślisz po swojemu. Nie może być tak. Masz myśleć po mojemu, musisz się nawrócić. To nam już się to nie podoba. Dla nas to jest zbyt ciężka praca, żeby się nawracać. Raz, jak chrzest, to fajnie by było, ale codziennie, za każdym razem. Kochani, no tak. Nawrócenie, musimy sobie zdać sprawę, nie jest jednorazowym aktem. Ludzie, którzy uwierzyli Jezusowi Chrystusowi, też nawracają się. Dlaczego? Bo Duch Święty później w nas pracuje. Pokazuje nam wiele jeszcze rzeczy, które jest nieprawidłowe w naszym życiu i z nich też mamy się nawracać.
To jest obietnica, że dostaniemy Ducha Świętego, ale nie tylko, że ochrzcimy się w wodzie i już jesteśmy chrześcijanami. My nawracamy się do Jezusa Chrystusa. Wierzymy każdemu słowu, bo w innym fragmencie znowu, ale to już sam Pan Jezus powiedział, bo kto uwierzy we mnie i ochrzci się, będzie zbawiony, ale kto nie uwierzy, będzie potępiony. Więc kochani, ten sam chrzest, bardzo ważny, ale nie wystarczy do zbawienia. Tam musi być wiara, tam musi być nawrócenie. Kochani, pamiętajmy o tym, bo dzisiaj wiele osób to tak, chlub do wody, no bo fajnie, ale to nie na tym polega zbawienie. Pozdrawiam.